Oto Honor Magic siedem Pro. Jest on flagowcem wyposażonym w procesor Snapdragon osiem Elite, wspierany pamięciami D D R pięć X i U F S cztery zero i czerpiącym energię z akumulatora
O pojemności pięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt miliamperogodzin.
ładującego się z mocą stu watów przewodowo oraz indukcyjnie z mocą osiemdziesięciu watów. Smartfon ma OLEDowy ekran o rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na dwa tysiące osiemset pikseli, przekątnej sześć i osiem cala z zaokrągleniami i odświeżaniem jeden do stu dwudziestu herców oraz typową jasnością tysiąc sześćset nitów i szczytową pięć tysięcy nitów. W ekranowym otworku umieszczono pięćdziesięciomegapikselowy aparat do selfie z przysłoną dwa zero oraz czujnikiem trzy D do portretów i rozpoznawania twarzy. Z tyłu zamontowano z kolei pięćdziesięciomegapikselowy aparat główny ze zmienną przysłoną w zakresie jeden cztery dwa zero i optyczną stabilizacją obrazu, a także dwustumegapikselowy aparat z teleobiektywem dającym dwuipółkrotne przybliżenie bezstratne i stukrotne cyfrowe. Aparat ten ma przysłonę dwa sześć i optyczną stabilizację. Komplet fotograficzny wieńczy pięćdziesięciomegapikselowy aparat szerokokątny z przysłoną dwa zero, polem widzenia stu dwudziestu dwóch stopni i funkcją makro. Smartfon ma ponadto głośniki stereo, nadajnik podczerwieni, podekranowy czytnik linii papilarnych oraz klasę szczelności obudowy
I P sześćdziesiąt osiem. Smartfon kosztuje pięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Smartfon występuje także w wersji Magic siedem R S R Porsche Design ze zmienioną stylizacją i dodatkowym czujnikiem LiDAR przy tylnym aparacie. Wspomniana stylizacja jest inspirowana samochodami Porsche, a smartfon występuje w kolorach podobnych do tych, na jakie są lakierowane samochody Porsche Taycan cztery S i dziewięćset jedenaście serii dziewięć dziewięć dwa.